Witamy. Stworzyłem taki efekt na TikToku. W tej chwili podlega weryfikacji na TikToku. Nie wiadomo, czy uznają. Nawet jeśli uznają, to nie będę do końca zadowolony, no bo najbardziej mi zależy na tym efekcie na live, podczas transmisji na żywo. Ale wydawało mi się, że kurde, domyślnie podczas wyborów efektów jest do wyboru taki, gdzie można wstawić sobie zdjęcie na twarz. No jak to możliwe, że tego nie ma? To się w głowie nie mieści. To się w głowie nie mieści, jednak moje zdjęcie się mieści w tej chwili na głowie. Przez takie coś muszę tracić czas i próbować, kurde, tworzyć własnego efekta, gdzie, kurde, normalnie sobie zdjęcie wstawiam na łeb. Jak to możliwe, że na TikToku nie idzie sobie zdjęcia wstawić własnego na głowę? Na ręce jest taka możliwość. No jak to jest? No co z tym zielonym ekranem? No dlaczego nie ma takiego zdjęcia do wyboru, żeby na głowę sobie wstawić? Przeszukałem wszystkie efekty z zielonym ekranem i no nie ma normalnie na głowę. No to jest niemożliwe. Mi się wydawało, że jest. Albo usunęli, czy co. Wydawało mi się, że kiedyś ktoś miał, ale to mi się tylko chyba wydawało. No bo na głowę to by wstawiali różne jakieś maski, ale żeby zdjęcia to chyba nie było. Co z tego, że mi TikTok zaakceptuje to, jak mi przecież zależy na live, żeby mieć taki efekt. Nie wiadomo, czy będę miał taką możliwość, jeśli mi zaakceptuje. Dobra, na koniec tego filmiku. Może coś ci nie pasuje. Do zobaczenia.